Cześć! Jeśli marzycie o wyjątkowym pierwszym tańcu, który oczaruje Waszych gości, to bardzo dobrze trafiliście. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to wszystko wygląda w naszej szkole tańca. Zacznijmy od początku, czyli od tego, jak zapisać się na lekcję. Pierwszą opcją jest wypełnienie formularza kontaktowego znajdującego się na naszej stronie internetowej. Gdy go otrzymamy, przydzielimy Wam instruktorkę, która w możliwie najszybszym terminie skontaktuje się z Wami. Drugą opcją jest zapis telefoniczny lub mailowy. Podczas rozmowy ustalimy dogodne dla Was terminy lekcji oraz opowiemy na nurtujące Was pytania. W oparciu o nasze doświadczenie stworzyliśmy dla Was kilka pakietów lekcji. Jeśli nie macie pewności, który będzie dla Was idealny, nie martwcie się. Doradzimy Wam. Podczas pierwszego spotkania pomożemy Wam wybrać idealną piosenkę i styl tańca. Ustalimy, w jakim charakterze ma być Wasz taniec i jakie figury się Wam podobają. Po uzgodnieniu wszystkich szczegółów rozpoczniemy naukę pierwszych kroków. Na kolejnych lekcjach będziemy figura po figurze tworzyć Waszą wyjątkową choreografię. Do każdej pary podchodzimy indywidualnie, dostosowując kroki do umiejętności oraz preferencji. Uważamy, że piękno tkwi w szczegółach, dlatego bardzo zwracamy na nie uwagę. Niepowtarzalne figury, emocje, spojrzenia, gesty, a to wszystko idealnie dopasowane do muzyki. To nasz przepis na wyjątkowy pierwszy taniec. Co wyróżnia naszą szkołę tańca? We współpracy z firmą Architekci Marzeń, która zajmuje się fotografią i filmowaniem ślubnym, stworzyliśmy autorski program nauki pierwszego tańca. Dzięki profesjonalnej wiedzy fotografów opracowaliśmy zbiór najważniejszych aspektów, o które warto zadbać, aby pierwszy taniec był niezwykły nie tylko w odbiorze dla gości weselnych, ale również by każda figura idealnie prezentowała się na zdjęciach i filmie. Dodatkowo zapisując się na lekcję, dostaniecie od nas roczny dostęp do strefy klubu pierwszego tańca. Oznacza to, że będziecie mieć dostęp do wszystkich materiałów znajdujących się na naszej platformie. Znajdziecie tam kursy tańca użytkowego, które idealnie przygotują Was na całą noc weselnej zabawy oraz dostęp do wszystkich naszych choreografii i materiałów edukacyjnych dotyczących pierwszego tańca i weselnych przygotowań. Chcemy, żeby nauka pierwszego tańca była dla Was przede wszystkim przyjemnością i żebyście bez stresu zaprezentowali go na swoim weselu. Zaufajcie nam, a my z radością pomożemy Wam przeżyć te niesamowite chwile. Do zobaczenia w Szkole Tańca pierwszytaniec.pl.